Nadszedł czas na Radka Świeckiego. Przepraszam, jeżeli wcześniej przekręciłem twoje nazwisko, ale rozumiesz, jak się tak człowiek odwraca nerwowo, to źle widać, tym bardziej ja nie wziąłem okularów. W każdym razie Radek Świecki, pięć minut dla ciebie.
Szanowni Państwo, spotykamy się w ważnym czasie. Bieżący rok obfituje w wiele istotnych rocznic politycznych. Nie tak dawno obchodziliśmy dziesiątą rocznicę przystąpienia Polski do NATO, dwudziestą rocznicę obrad Okrągłego Stołu, które doprowadziły do pierwszych prawie wolnych wyborów, które z kolei doprowadziły do powstania pierwszego niekomunistycznego rządu Tadeusza Mazowieckiego. A dziś, drodzy Państwo, Wigilia Wigilii piątej rocznicy przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Nie ukrywam, że to dla mnie ważna rocznica. Te pięć lat minęło jak jeden dzień. Byłem wtedy młodym, dorastającym chłopcem, wchodziłem w dorosłe życie, zdawałem maturę, a miesiąc po wejściu do Unii, już jako Europejczyk, mogłem po raz pierwszy zagłosować w pierwszych wyborach do Parlamentu Europejskiego. Ale nie o tym chcę mówić. Nieco przewrotnie chciałbym się w tym przemówieniu skupić na tych rocznicach, które akurat w tym roku nie są okrągłe. Lada dzień minie dwieście osiemnasta rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Była to pierwsza konstytucja w Europie, u nas, podczas gdy we Francji wtedy odcinali głowy. Od dwunastu lat obowiązuje obecna Konstytucja Rzeczypospolitej i właśnie na niej, pozwolą Państwo, przez chwilę chciałbym się skupić. Od początku swego istnienia, a nawet dużo, dużo wcześniej, bo już w czasie, kiedy trwały dyskusje nad jej kształtem, budziła spore emocje. Zbierała negatywne, jak i pozytywne opinie. Osobiście zaliczam się do jej krytyków. Dlaczego? Otóż według mnie przy obecnej konstytucji nie da się rządzić Polską. Realne rządzenie zastępuje administrowanie. A administrując nie da się, trzeba użyć górnolotnych słów, zmieniać Polski na lepsze. Obecna konstytucja nie zdaje egzaminu, zwłaszcza w warunkach kohabitacji. Ta swoista hybryda nie może trwać dłużej. Poplątana równowaga doprowadziła do dwuwładzy, która z kolei prowokuje permanentną wojnę na górze. Daleki jestem od nazywania obecnej konstytucji targowicą. Pojawiały się takie opinie w trakcie prac nad obecną konstytucją, ale drodzy Państwo, mam wrażenie, że zawsze trudno jest o sukces tam, gdzie tworzy się coś bardziej przeciwko komuś, aniżeli dla kogoś. Nie tylko dziś pierwszoplanowi aktorzy naszej sceny politycznej zachowują się jak ludzie zabawy. Tak socjolog Florian Znaniecki nazywał polityków, którzy przenoszą zwyczaje z czasów dzieciństwa w stan dorosłości. Ale szanowni Państwo, ma to być przemówienie ekologiczne, bez trucia. Jak jest źle, jak jutro będzie jeszcze gorzej. Zachodzi pytanie, jeśli nie ta konstytucja, to co w zamian? Nowa konstytucja? Niekoniecznie.
Zaoszczędźmy sobie gardeł, nerwów, zaoszczędźmy kosztów. Proponuję zawrzeć kompromis i w przyszłym roku, w siedemdziesiątą piątą rocznicę uchwalenia, przywrócić Konstytucję kwietniową. Była to najlepsza konstytucja spośród wszystkich do tej pory obowiązujących. Przy odrobinie dobrej woli mogłyby ją poprzeć główne siły w państwie, od dużego pałaca do małego, od lewa do prawa. Jasno określała reguły gry. Władza w rękach prezydenta. Ale byłaby ona optymalna dla każdej ze stron sporu politycznego. Nawiązanie do tradycji niepodległościowej ukłon w stronę prawicy. Nie poruszono w niej newralgicznej kwestii ochrony życia, temu z kolei mogłaby przyklasnąć lewica. Architektami Konstytucji Kwietniowej byli najbliżsi współpracownicy Józefa Piłsudskiego. Uważa się ją za swoisty testament marszałka, jednego z najwybitniejszych Polaków. Nie był święty. Perował różne rzeczy, ale ze wszystkimi jego słabościami wygrywał honor, wielkość i bezinteresowność. Zwyciężył bezapelacyjnie batalię o serca Polaków. Kochał ojczyznę, mimo że nie było to łatwe uczucie. Wymyślałem na Polskę, ale przecież tylko jej służę, mawiał. Trzecia R P nie miała swojego Piłsudskiego. Mówię to przy całym szacunku dla ojców założycieli trzeciej R P. Nie miała go czwarta R P. Ojcowie, a właściwie bracia założyciele czwartej R P mają wspólnego z Piłsudskim chyba tylko to, że nie lubią Sikorskiego. Spróbujmy ponad podziałami politycznymi wrócić do konstytucji, która budowana była w warunkach politycznych mogących przypominać te dzisiejsze i która sprawdziła się w najczarniejszym okresie naszej historii. Dziś byłaby szansą na rewitalizację Polski. Zdaję sobie sprawę, że nie zadowolimy wszystkich, ale nie można robić niczego tylko dlatego, że nie można zrobić wszystkiego. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo Radkowi.